Za grosz. Jak jeszcze inaczej można wesprzeć przedsiębiorców? Co planuje Rada Warszawy? Sławomir Potapowicz.
O, pani redaktor, tu trzeba pamiętać o tym, że Rada Warszawy już od ponad roku wprowadziła zmniejszenie opłat za zajęcie pasa ruchu drogowego. Przypomnę, że ponad 75% obniżki było w związku z wynajęciem pasa ruchu drogowego. W związku z tym trzeba też poważnie rozważyć możliwość wprowadzenia opłaty 1 grosz za zajęcie metra kwadratowego w Warszawie pasa ruchu drogowego. To niewątpliwie będzie w stanie pomóc warszawskim przedsiębiorcom.
A co z kierowcami, panie radny? W takiej sytuacji.
Ale pani redaktor, mówimy oczywiście o przestrzeniach chodnikowych i z tym związanych i tutaj też to jest oczywiście w gestii ZDM-u, ale też jeśli pan już o tym wspomina, to akurat tutaj mam nadzieję, że radni Prawa i Sprawiedliwości, także wyrażone to głosem pana radnego, nie będą protestować, jeżeli będziemy chcieli zająć pas ruchu drogowego, bo rozumiem, o tym pani mówi, na przykład na Placu Zbawiciela, gdzie też chcemy poszerzyć ogródki miejskie, tak żeby właśnie restauratorzy warszawscy mieli okazję powiększenia swojego terenu i sprzedaży towarów.
Myślę, że jeśli chodzi o Plac Zbawiciela, to nie wiem, co zrobią radni Prawa i Sprawiedliwości, ale myślę, że kierowcy będą nieszczęśliwi.
No ostatnio protestowali.
Natomiast panie radny, skoro mówimy o samochodach, to porozmawiajmy o parkowaniu, ale nie samochodów tym razem, a o parkowaniu psów. Trochę żartobliwie nawiązuję do pomysłu, z którym pan wystąpił jakiś czas temu, bo proponował pan, by stworzyć przed miejscami publicznymi takie właśnie parkingi dla psów, gdzie można byłoby zostawić czworonoga w komfortowych warunkach, z miską wody, z zasłoną od deszczu, w miejscu bezpiecznym. Co się stało z tą ideą? Czy miasto się do niej przychyliło?
Rzeczywiście to jest idea, która już się pojawiła i w świecie, i w Polsce. Przecież mamy takie miejsca na przykład w Poznaniu przed dużymi galeriami handlowymi. One miały na celu zabezpieczenie zwierząt przed ewentualnymi upałami, bądź też stworzenie takich warunków, w których pies jest w dobrych warunkach i ma możliwość oczekiwania na swojego właściciela. Natomiast no niestety odpowiedź pani dyrektor Glusman jest niesatysfakcjonująca, bo ja rozumiem, że wyobrażenie miasta jest takie, że właściciele i psy są szczęśliwi i w takim szczęśliwym świecie wszystko odbywa się jak należy i nie ma żadnego niebezpieczeństwa dla zwierząt. Natomiast niestety miasto w tej sprawie wypowiedziało się negatywnie i nie podjęło tej rękawicy związanej z tym, żeby stworzyć takie miejsca, które dawałyby poczucie mieszkańcom, że mogą jakieś sprawy służbowe załatwiać w obiektach użyteczności publicznej, w urzędach, w domach kultury, bibliotekach i pozostawić bezpiecznie na chwilę swojego pupila. Uważam, że to błąd i że takie miejsca powinno się stworzyć po to, żeby stworzenie, z którym właściciel wychodzi, nie czuło pewnego dyskomfortu, kiedy zostaje zostawione na chwilę, kiedy właściciel musi załatwić swoje sprawy.